Znajdujemy się w salonie Home and You. Jest ze mną pani Marta, która opowie nam o niesamowitej kolekcji przygotowanej specjalnie na ten sezon, która znajduje się za nami. Jest to kolekcja Back to 50s, a więcej opowie nam pani Marta. Pani Marto, co nam pani tutaj oferuje? Co tutaj się znajduje?
Zachęcam do zapoznania się z naszą kolekcją. Znajdziemy w niej takie elementy jak wieszaczki z nadrukami z amerykańskich komedii, reklamami.
Właśnie przykuwają bardzo uwagę te optymistyczne nadruki, które są bardzo pozytywne i przede wszystkim też fajne są te takie motywy pin-up, bardzo 50s. A moją uwagę przykuła ta puszka. Mogłaby mi pani coś o niej powiedzieć? Co to jest w ogóle?
Mamy tutaj serię pojemników, właśnie takich metalowych, z nadrukami z reklam, tutaj francuskich i amerykańskich z lat 50.
Mhm.
Przydają się w kuchni oczywiście jak najbardziej.
Mhm.
Do tej kolekcji polecamy również ściereczki. Tutaj
Tutaj mamy właśnie takie bardzo fajne ściereczki i oprócz tego, że one są nie tylko ładne, kolorowe i optymistyczne, to dodatkowo są wykonane z bardzo dobrej jakości materiału. Dlatego serdecznie polecamy. Tutaj widzę również takie motywy jak Marilyn Monroe. To już w ogóle kojarzy mi się tak z latami 50., ale co mnie bardzo zaciekawiło i bardzo mi się spodobało, to jest ten kuferek. Proszę mi powiedzieć, do czego on może być przeznaczony, jak możemy go użyć?
kuferki służą do różnych rzeczy. Mamy dwie wielkości, ten jest mniejszy, mamy też również taki większy. Możemy go użyć na różne sposoby, do przechowywania bibelotów, chustek. Tutaj już kwestia fantazji użytkownika.
Mhm. Tak, a oczywiście również z latami 50. kojarzy nam się taki materiał jak jeans, popularny do dzisiaj oczywiście. I tutaj chciałabym pokazać taką poduszkę. Proszę mi powiedzieć, czy ona jest wygodna w użytkowaniu? Czy nie jest twarda?
Te poduszki są bardzo miękkie, aczkolwiek służą raczej do celów dekoracyjnych.
Mhm, czyli raczej na co dzień nie możemy sobie na nich poleżeć, się przytulić.
Przytulić tak, poleżeć raczej nie, aczkolwiek do wystroju salonu jak najbardziej narzucić na kanapę 2-3 mniej więcej.
Mhm.
Na pewno poprawi to wystrój.
Rozumiem. A czy ma Pani może jakiś taki swój ulubiony element tej kolekcji?
W tej kolekcji bardzo ciekawe są figurki pin-up. To jest pani strony.
Mhm.
Na pewno dodadzą charakteru wnętrzu. Można je ustawić w sypialni, w salonie. Przykują uwagę.
Także zapraszamy wszystkich do zapoznania się z resztą kolekcji, bo jest na pewno bardzo ciekawa, bardzo kolorowa i przeznaczona nie tylko dla ludzi, którzy przeżyli swoją młodość w latach 50., ale również naszych rówieśników przeniesie w tamte piękne retro czasy. Zapraszamy.